Właśnie skończyłem kawę robić. Jedziemy zaraz do Władka. A za 2 dni w niedzielę są Mistrzostwa Polski w surfingu. Idziemy oglądać i startować, o ile się da, w kategorii Open. Wspierać Karolinę i innych. No cóż, jedziemy. Jesteśmy na plaży. Weszliśmy na chwilę choć tylko na plażę i nie mogliśmy uwierzyć, jak jest pięknie. Teraz wam pokażę. Tam daleko co się dzieje. Pływa tylko Karolina, więc dołączymy do niej na sesyjkę. Jesteśmy z Czapo i będziemy pływać. Zobaczcie, jakie są fale piękne. Sorki, że przeszkadzam, ale jeżeli chcecie, żeby powstawało więcej takich filmów treningowych ode mnie, to dajcie suba i powiadomienie o tym kanale. See ya. Tam jest Karolina. Tutaj na falę. O. Nie mam baja. Idziemy pływać. No to się będziemy przebierać. Karolina poszła, więc zostajemy sami na spocie. Trochę jakby siada, ale... O. Tu. Nie, tu. Jak dla mnie jest bajka. Idziemy.
No dobra, po pierwszej sesji już. Jak widać było bez szału. Szybkie. No i w sumie mocne jak na Bałtyk. Ale przede wszystkim szybkie, więc trzeba się zbierać. Strasznie zimna woda. Słuchawki zdały egzamin ekstra, bez nich na pewno by mnie łeb bolał, a tak jest całkiem fajnie. Ale tak czy siak jest bardzo zimna. No nic, mam nadzieję zaraz na drugą sesyjkę. Kolejny dzień nierównej walki. Długo szukaliśmy miejsca na pływanie. W końcu stanęło na solarze, ale też nie wiem, czy będzie dobrze. Po prostu nie ma wyjścia. Po pływaniu we Władku, no nic. Zimno po tych dwóch sesjach, ale tu zrobiło się całkiem ładnie. No jest trochę zimno, co tu powiedzieć. Nawet bardzo. Wieje wiatrem trochę. No i na super. Czy wyjdziemy w ogóle? Czapo zadowolony. I na spocie też jest Maciek Rutkowski. Jako stalowy, ale daje Bez dramatu. Bez dramatu. Myślałem, że będzie gorzej. Jesteśmy po mistrzostwach. Wyszedłem ze swojego hitu. Jak się okazało, nie wyszedłem, nie wygrałem ponownie, nie wiadomo dlaczego. Ale impreza jest fajna, super zorganizowana jak rok temu. Wszystko działa, Polski Związek Surfingu się spisał. No i cóż, i tyle. Czekamy na hit Karoliny Marczak. Mamy nadzieję, że przejdzie i że wygra w ogóle te zawody. Już. Elo.